Cześć, witam Was serdecznie wszyscy Lego maniacy. Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Lego Fortnite i będziemy polować na burzę. Oczywiście przygotujemy się tutaj do naszej wyprawy. Będziemy bateryjki, różnego rodzaju siekiery, a oczywiście też broń. Bez broni, no niestety nie ma w ogóle gdzie wyruszać. Ok, na samym początku pójdziemy sobie na wieżę i sprawdzimy, czy gdzieś z daleka widać naszą burzę, bo wiem, że powinna być widoczna. Czekajcie, zamkniemy drzwi. No i sprawdzamy, czy gdzieś widać naszą fioletową burzę. Jest to nowy update w tej grze. No nie ma tej burzy. Jestem ciekaw, czy wy ją u siebie widzicie od razu. No nie ma jej, dobra. No w takim razie będziemy musieli tą burzę poszukać. No i zobaczymy, czy znajdziemy ją bardzo szybko. A tak naprawdę powinien być w wiosce też chyba Jacek, tak on się nazywa. I to Jacek powinien wam gdzieś tam wskazać. <laughs> O, popatrzcie, impreza w naszym aucie. No nieważne, lecimy teraz na poszukiwania burzy. No tutaj te NPC te pewnie zostaną w wiosce, przypadkowo były w aucie. Dobra, zobaczcie, tam z daleka jest jakieś ognisko. Zobaczymy, kto tam w tym ognisku będzie. Czy to będą wrogowie? Nie. To nie są chyba wrogowie, przynajmniej czekajcie, zobaczymy z bliska, może ich... Aha, nie, zwykłe ludziki, czyli nic specjalnego. Dobra, no to sobie po prostu polecimy do przodu. Wskakujemy do naszego dzielnego samochodu i jedziemy. Tak jest, to są jednak wrogowie, bo chcą nas atakować, nic. Jedziemy sobie dalej. Niedaleko zacząłem budować już drugą naszą wioskę. Jeszcze nie wiem, jak się będzie nazywała, a i tamta chcę, żeby po prostu ładnie wyglądała. Natomiast ta moja pierwsza wioska, tak naprawdę mam tam wszystko. Czekajcie, zobaczymy, jaką mamy tą misję. Obóz wypadowy burzowych ścigaczy. Tak jest, to musimy znaleźć. Kompletnie nie wiem, gdzie się znajduje ten obóz, więc musimy go szukać, ale mi się wydaje, że skoro to są burzowi ścigacze, to jak znajdziemy tę fioletową burzę, to ich na pewno znajdziemy też. Dobra, zobaczcie, tutaj zaczyna się budować moja druga wioska, która ma ładnie wyglądać. Chciałbym, żeby do góry była jakaś forteca albo zamek, ale nie ukrywam, że moja pierwsza wioska, ta poprzednia, z której właśnie wyszliśmy, ona jest taka kompletna. Tam po prostu mam wszystko bardzo blisko siebie, narzędzia, materiały, także mi ona pasuje. Jest, zobaczcie, mamy w końcu naszą burzę. Ojejku, ale mega daleko. Zobaczymy, czy tam będzie się dało dojechać. No, na pewno będzie się dało dojechać, tylko kurczę, jest to bardzo daleko. A tutaj mamy przystanek autobusowy, dlatego właśnie tu buduję tę moją drugą wioskę.
Dobra, pamiętajcie, podczas podróży na pewno napotkacie na różne stworzenia. Nie omijamy walki z niedźwiedziem. Dlaczego z niedźwiedziem? Ponieważ weszły nowe aktualizacje, więc teraz, jeżeli nawet będziecie chcieli tarczę sobie zbudować, to będziecie potrzebowali, uwaga, futro niedźwiedzia. One są stosunkowo rzadkie, bardzo łatwo ja je tutaj pokonam. Są stosunkowo rzadkie, dlatego też, jeżeli jest okazja, trzeba takiego niedźwiedzia utłuc i wziąć z niego futro. Nie wiem, czy można zrobić w jakiś inny sposób. Na chwilę obecną po prostu brutalna siła zostaje nam, aby pokonać tego niedźwiedzia i wziąć z niego skórę niedźwiedzia. Dobra, padaj. Dobra, niedźwiedź nam padł, no to idziemy dalej. Jak widzicie, mamy w plecaku skórę, która nam się na pewno przyda. Ona jest rzadka, no i taka faktycznie jest. Ich mam wyjątkowo mało, dlatego zbieramy. Dobra, nic. Jak widzimy, zbliżamy się do naszej burzy. Jest ona coraz bliżej. Tam mamy jakiegoś wilka. No nieistotne. Wskakujemy do naszego bolida i jedziemy dalej. No dobra, powiem szczerze, że jedziemy i napotkaliśmy na jakąś taką postać i to jest właśnie ta postać burzowa. Jeszcze nie wiem, jak ona się nazywa, ale oni się pojawiają byle gdzie. Nie są jacyś turbo mocni. No nie ukrywam, że ja mam mocną tarczę, ten miecz świetlny, który bardzo dużo zadaje i ta postać w pojedynkę no nie ma z nami szans, ale na pewno będzie ich coraz, coraz to więcej, a skoro oni są, to na pewno pojawią się też nowe moby. Dobra, nasza burza jest już bliziutko, przynajmniej tak mi się wydaje, i jeszcze zaczyna padać deszcz. Nie lubię deszczu w tej grze, bo jest błoto, jest brzydko. Dobra, jak widać, nasza burza jest bardzo blisko. Oj, jakiś pajączek niepotrzebnie. Też mnie to irytuje, że coś chcemy sobie zobaczyć, a tu nagle jakiś pajączek nasz atakuje. Dobra, mamy tam burzę, zdobyliśmy nowy poziom. No nic, trzeba jechać dalej. Pada deszcz, więc zbieramy się pod daszek i jedziemy. Niestety pojazd ma problemy z podjechaniem pod górę, ale uff, udało się. Dobra, wejdziemy tutaj na pagórek i zobaczymy, jak już blisko jest ta nasza burza. Luneta się przydaje. O, jest. Jesteśmy bardzo blisko i widać, że ten teren jest taki spaczony jakąś złą energią. Nie wiem, co to może być. Ciekawe, czy to zabiera nam jakieś obrażenia, daje nam jakieś obrażenia. Ale na pewno popatrzcie, jak daleko już odjechaliśmy od naszej bazy. No ale dobra, jesteśmy praktycznie przy burzy. Tam na pewno będą jakieś moby i one na pewno będą mocniejsze, bo z każdą aktualizacją jednak tutaj konstruktorzy, twórcy gry, nie konstruktorzy, dodają nam nowe moby i one są za każdym razem silniejsze. Tam już widzę jakiegoś energetycznego turlacza, on pewnie się będzie nazywał burzowy turlacz i on rzuca jakimiś takimi energetycznymi głazami Zobaczcie, jak on wygląda. Pewnie specyfika walki będzie taka jak każdego innego. On coś wykopał, rzucił i dostaliśmy. I zabiera to 3 serduszka przy mojej 7-punktowej tarczy. Dobra, bronimy się. A i tu nie ma problemu. Ale zobaczcie, on zostawił taki energetyczny burzowy ślad. Tak jest. Ten ślad nam zabiera serduszka, więc trzeba uważać. Jest niedźwiedź, ale kurczę. Ten niedźwiedź jest jakiś jeszcze skarb, ale nieważne. Ten niedźwiedź jest taki dosyć naelektryzowany, ale spróbujemy go zaatakować. No niedźwiedź jest mocny, ale myślę, że tego... Uuu, oj, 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 oj. Dobra, dobra, on jednak nie jest taki lekki. Z atakiem... On zabiera prawie 3 serduszka. No dobra, trzeba uważać tutaj. Jakiś kościotrup. Będziemy się bronili i sukcesywnie będziemy znowu nas trafił. Kurczę, trzeba uważać. Dobra, dobra, bo już mamy tylko 4-5 serduszek. Powolutku. Teraz bezpiecznie spróbujemy się bronić, nie będziemy szaleć. I sukcesywnie go pokonamy, tak jest. I obrona, i atak. I obrona, i atak. Mała ucieczka, obrona i atak. Dobra, załatwimy tego niedźwiedzia, tak jest. Wybuch nie zadał nam obrażeń, chociaż tyle. Dobra, zebraliśmy tutaj różne rzeczy. Rdzeń burzy, mamy futro, dobra, elegancko. Idziemy zobaczyć, tylko kurczę, coś mi się wydaje, że my mieliśmy znaleźć ten obóz śmigaczy burzowych, a ich tutaj po prostu nie ma. Wow, co to było? Jeszcze jakiś dynamit. Kurczę, tutaj widzę, nie ma żartów, trzeba uważać. Bardzo łatwo można zginąć. Wszystko to rzuca, strzela, zabiera dużo HP. Tak, jeszcze mnie chciał tutaj rzucić. No nic, z nimi się szybko uporami. Ja nie ukrywam, że chciałbym tylko szybciutko zerknąć, co się dzieje tam w środku oka tej burzy. Nic, podejdziemy, czy tam są jakieś moby, bo jestem ciekaw, czy po prostu są jakieś nowe moby, bo one, nie ukrywam, te zbudowane z Lego rewelacyjnie wyglądają. Wszystkie turlacze i tak dalej. Tutaj designerzy naprawdę się postarali, wygląda to rewelacyjnie. Oj, mnie teraz trafił, no dobra. Ciebie rozwalimy, dostaniemy jakieś pewnie tutaj rzeczy fajne. Tak jest. Burzowa skorupa. A na pewno się przyda do jakiegoś craftingu, bo no, gra się zmienia i poprzednie moje odcinki, które pokazywały, jak zdobyć bursztyn, jak coś zbudować, kompletnie są już nieaktualne. Będę musiał kręcić to na nowo, ponieważ zrobili nową formułę budowania, nową formułę składania, craftowania. Uważam, że dobrze, bo jest ona fajniejsza, a gra się rozwija. No uważam, że będzie to dobry zamiennik Minecrafta. No nie można tu tak budować jak w Minecrafcie, jest troszkę w innym stylu, ale gra jest całkiem, całkiem niezła. Czy pokona Minecrafta? No jeszcze mogą być problemy.
bo nie każdy lubi Lego, ale fizyka gry, kolory gry, naprawdę gra jest przyjemna i można sobie przy niej odpocząć i rewelacyjnie się bawić. Nieważne, tam był jakiś już kościotropowy wilk, który na pewno jest mocny, go nie atakujemy. A tu jest jakieś takie pole siłowe. Zobaczymy co, jakiś nowy kwiat, roślina, nie wiem co to jest. Spróbujemy to uderzyć, co się stanie. Aj, chyba źle zrobiłem, bo jeżeli mieczem świetlnym coś bijemy, a umiemy wszystko rozwalić, to nic z tego nie wyskoczy. To jest cena bicia miecza świetlnego. Jeżeli coś zniszczymy mieczem, to niestety nie dostaniemy łupów. Okej, tutaj jeszcze ich szybko rozwalimy. Wkurza, dużo ich tutaj jest. A chyba w ogóle nie jest noc, nie wiem co oni tu robią. Dobra, wejdziemy tutaj do góry tego pola energetycznego, zobaczymy co się wydarzy. Tutaj też mamy ten kwiat. Zabrać go nie idzie. Dobra, idziemy. Co tutaj się... Jakieś błyskawice. Czy to nam będzie zabiera? Nie, nie zabiera nam HP, ale włączył się jakiś czas. I pewnie jak ten czas się skończy, coś nas nieźle łupnie. Na razie to nam mocy nie zabiera, ale 19 sekund. Dobra, czekajcie, cofniemy się. Tak, ten czas się zerował. Ok, czyli będziemy mieli chyba 30 sekund, żeby sobie biegać. Chyba że znajdziemy jakąś potkę. O, jest, jest, jest. Coś tam fajnego, pewnie groźnego. Coś tam chodzi, jeszcze stąd nie widzę co, ale wygląda bardzo przyjemnie. No zobaczcie, kraina jest bardzo ładnie zrobiona, no podoba mi się to, ale nie jesteśmy chyba przygotowani na coś takiego, więc sobie jakieś skały spadają, co to się dzieje. No nic, na razie z tego zrezygnujemy, bo musimy znaleźć obóz i ja kompletnie nie wiem, gdzie go znaleźć. Tam jak rozmawiałem z jakimś Jackiem, on niby zaznaczył mi na mapie, ale po prostu na mapie tego absolutnie nie było widać. Więc myślałem, że znajdziemy burzę. I burzę znaleźliśmy, teren znaleźliśmy, moby znaleźliśmy, także dużo fajnych rzeczy. Dobra, uciekamy, uciekamy, bo nas tutaj atakują. Tam z tej wróżki sobie zrezygnujemy. Dobra, dawaj, dawaj. Cienki jest ten pojazd, nie będę tego ukrywał. Dobra, jedziemy, bo nas tutaj za chwilę zniszczą. A dobra, jeszcze tutaj spróbujemy tego turlacza rozwalić, bo no wypada z niego element, który nam się na pewno przyda. I ostatni cios, pec. Dobra, nie ma go. Okej, słuchajcie, wiecie co zauważyłem? Że na mapie zaznaczył się ten obóz wypadowy. To jest ta ikonka, <laughs> tylko akurat w moim przypadku możecie sobie kliknąć w ten przycisk, a to spowoduje, że on się pojawi wam na mapie, ale to, co się u mnie pojawiło, to tego bym nie przyjął. Zobaczcie, gdzie to jest. To jest na mapie, ale tego nie widać, bo jest tutaj za napisem. No ja po prostu nie mogę. I wiecie, jak to jest daleko stąd? Mega daleko. Mega, mega daleko od mojej wioski. No ale trudno, skoro nowy update, no to musimy po niego jechać. I też jedziemy.
No dobra, no to jedziemy, pewnie przygoda będzie przednia, bo kawał drogi przed nami. No i tak, i jak wiecie, musiałem przekroczyć rzekę. Tutaj jest dziura, więc on sobie załatamy tą dziurę, bo nie ukrywam, że pewnie moim pojazdem wpadniemy do środka, a nie chciałbym go topić, po prostu z nim jeszcze wróżkę dostaliśmy. Nim po prostu się fajnie jedzie, oświetla nam drogę przede wszystkim, jest szybszy niż my. No i czekajcie, tutaj coś nie chce mi skoczyć, ta płyta. Dobra, skoczyła. Chyba most załatany. Dobra, no to idziemy teraz po naszego jeepa, terenówę i spróbujemy przejechać przez czołg. Nie ukrywam, że tak parkowanie takim samochodem dosyć wywrotnym na krawędzi nie jest zbyt najmądrzejszą sprawą. Ale dobra, będziemy sobie jechali delikatnie tutaj po skarpie. Wu, ale go ściąga. Czekaj, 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 nie, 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 nie. Oj, tabelka. Ja nie mogę, nie gadaj, że utopię. Nie, nie, dawaj, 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 dawaj. Boże święty, ale teraz daliśmy, nie, wow, nie wiem co to było. Dobra, cofaj, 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 cofaj. Jest! Mam nadzieję, że to widzieliście. O, dobra, udało się. Jedziemy dalej. Ale byśmy mieli po naszym pojeździe. Szkoda byłoby, bo jesteśmy w połowie trasy. Dobra, teraz będzie trzeba się spinać pod górkę. Jedziemy tam. Połowa trasy, tak jest. No to się spinamy. Oj, daleko. Czekajcie, zjemy coś, bo jest zimno i odbiera mi moc. Dobra, no to jedziemy pod górę. No i co? I kolejny raz niestety się zaklinowałem, to mnie bardzo irytuje. Nie możemy ani skręcić przód, tył. Pojazd się tam zaklinował między głazami, ale to oczywiście weźmiemy tutaj kilof albo sikierę i to rozwalimy. Nie, oj, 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 to jeszcze sikiera, <laughs> nie mam kilofa. No dobra, no to czym to możemy rozwalić? No niczym innym jak dynamitem, tylko czy dynamit nie rozwali mi tego autka? Trzeba to rzucić z boku. O, chyba będzie ok. Czy rozwali auto? Nie, nie rozwalił autka, dobra. Ale jak widzicie, fajna przygoda, radzimy sobie, tylko trzeba być na nią oczywiście przygotowanym, bo jakbyśmy nie mieli dynamitu, nie wiem co bym teraz zrobił, musiałbym z buta po prostu iść. Dobra, jedziemy, słuchajcie, gdzieś tutaj już powinien być widoczny ten nasz posterunek burzowy. Tak jest, jesteśmy bardzo blisko. Chyba godzinę tutaj jechałem, bardzo daleko. Bateryjkę jedną zużyłem. O, już jesteśmy bardzo blisko. Gdzieś chyba na tej górze to będzie. Drewienko sobie weźmiemy, tylko czy ja tam wjadę tym jeepem? No, tam jest bardzo stromo, dobra. No nic, jedziemy do góry. Tam się chyba... Dawaj, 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 dawaj. Tam się wyłania jakaś konstrukcja. Nie, to nie jest lama. Jeep nie spadnie, nie, nie spadł. Tak, chyba to będzie to.
O, jest jakiś pajączek, mnie dziabnął. Dobra, jedź, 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 zostawimy. Ten pająk jedzie z nami, no nie wierzę. Dobra, jedziemy dalej. Pajączek się zabrał. Przewrócił się, co za... Uuu, jaka tu jest skarpa. Nie, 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 nie. Pajączek nas przewróci. On nie odpuszcza, przewrócił się znowu. No co za pająk. Ciekawe, czy wy kiedyś O, odpuścił. W aucie jechać z pająkiem. Dobra, jesteśmy bardzo wysoko. Ale lokalizacja. Dobra, jest nasz posterunek, baza burzowa, czy jakkolwiek to się nazywało. Oj tak, dobra, mamy to, proszę Państwa. Całkiem, całkiem cieszę się, bo kurczę, bardzo długo tutaj się szło. Zobaczcie, jak daleko jesteśmy na samej górze. Dobra, idziemy zobaczyć, co tu w ogóle jest. Nie jest to w ogóle duże. Będą tu na pewno misje, tak jak były misje w posterunku Star Warsowym. Tak jest, zobaczcie, gdy doszliśmy, pojawiły się trzy, te zdobyć, zbudować, jakieś działo, czyli będziemy dostawali fajne rzeczy. Okej, jesteśmy w bazie, dzisiaj się udało dostać do tej bazy, chociaż uważam, że wcale nie musiałem szukać burzy, tylko od razu mogłem sobie tutaj przyjść i ją znaleźć. Tylko teraz, czy ta burza jest w ogóle daleko? Zobaczmy, czy... A, tam widać jakąś burzę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czyli ta burza chyba nie jest jedna na mapie, bo ta burza na bank nie jest w tym samym miejscu, co poprzednia. Czekajcie, sprawdzimy sobie może, czy na mapie... O, tu jest kolejna burza. Czyli tak, czyli jednak tych burz będzie po prostu dużo i jeżeli jednej nie znajdziemy, to znajdziemy druga, bo ta się znajduje gdzieś tutaj. Okej, bo zobaczcie, my jesteśmy tutaj, więc ta burza będzie gdzieś w tym miejscu, a ta pierwsza burza była tutaj. To jest naprawdę turbo daleko, naprawdę turbo daleko, chyba 3 biony zimy, żeby minęli. No ale dobra, w każdym razie tutaj będzie się rozgrywała akcja kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć! No dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że nauczyłeś się dzisiaj czegoś fajnego. Dlatego też pomóż mi się rozwijać, kliknij subskrypcję, abym ja mógł tworzyć specjalnie dla Ciebie kolejne odcinki. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!